Oprócz znajomości anatomicznej budowy opony, każdy z pracowników serwisu powinien doskonale znać zakodowane w opisach opony treści, które się na niej znajdują. I o tym pokrótce opowiem. Otóż najważniejszą informacją, którą na opisie opony na ścianie bocznej znajdziemy, to jej rozmiar. W tym konkretnym przypadku opona o rozmiarze dwieście pięćdziesiąt pięć pięćdziesiąt R dziewiętnaście z indeksami sto siedem V. Rozkodujmy wszystkie zawarte w tym informacje. Opona dwieście pięćdziesiąt pięć milimetrów szerokości posiada w najdalej oddalonych punktach ścian bocznych pod warunkiem, że zostanie zamontowana na felgę pomiarową i napompowana do ciśnienia eksploatacyjnego. pięćdziesiąt oznacza stosunek procentowy szerokości do wysokości. W tym konkretnym przypadku pięćdziesiąt procent z dwustu pięćdziesięciu pięciu milimetrów oznacza wysokość opony. R potwierdza konstrukcję, czyli typ konstrukcji, radialna, dziewiętnaście, wymiar calowy średnicy osadzenia na obręczy i indeksy sto siedem, nośność opony, czyli z jaką siłą, z jakim naciskiem opona może przenosić obciążenia, ale uwaga, do dwustu czterdziestu kilometrów na godzinę, to oznacza indeks V. Z istotnych takich informacji, które na pierwszy rzut oka są widoczne, a nie zawsze są właściwie interpretowane, to opona jest wyposażona w rant ochronny felgi, oznaczenie strzałkowe z informacją w języku angielskim, oznaczenie M plus S, typ rzeźby bieżnika błotno-śniegowa, nie oznacza M plus S, broń Boże, opony zimowej. Znaczek oznaczający typ opony zimowej to jest szczyt z płatkiem śniegu. Kolejna informacja z tych ważnych to kierunek toczenia opony. Bezwzględnie należy przestrzegać. Nigdy nie było zgody na to, aby opony były w jakikolwiek sposób i w jakimkolwiek przypadku montowane przeciw kierunkowi oznaczonemu na oponie. I jeszcze bardzo ważne oznaczenia, wskaźnik T W I ograniczający krytyczne, graniczne zużycie bieżnika i wskaźnik zużycia zimowego, w wielu przypadkach oznaczany w postaci płatka śniegu, gdzie opona na wysokości czterech milimetrów informuje użytkownika, że jej właściwości jako zimowej się już skończyły. Kolejne opisy, które trzeba brać pod uwagę, to oczywiście powtórzenie informacji o typie konstrukcji opona radialna. Informacja tubeless oznacza, że opona jest wyprodukowana w wersji bezdętkowej i stosowanie dętki do tego typu opon nie znajduje żadnego, absolutnie żadnego uzasadnienia, wręcz jest niedozwolone, a już na pewno jeżeli opona ma jakąkolwiek wadę bądź uszkodzenie, montaż dętki w celu przywrócenia jej stanu technicznego jest właściwie przestępstwem.
Informacja o maksymalnym obciążeniu i maksymalnym ciśnieniu nie oznacza, broń Boże, parametrów eksploatacyjnych. Określa tylko, do jakiej wartości maksymalnie można daną oponę obciążyć i do jakiej wartości ciśnienia maksymalnie pompować. Następne ważne informacje to ta najpopularniejsza, wydaje się, dla wszystkich data produkcji. Rozkodowujemy ją w następujący sposób. To jest informacja o tygodniu i dwóch ostatnich cyfrach roku, w którym dana opona została wyprodukowana. Albo może bardziej precyzyjnie, opona została wyprodukowana w formie, która została w ten sposób oznaczona w roku osiemnastym. Opona wyprodukowana w Niemczech, natomiast literka E z małym numerkiem nie określa czy nie powtarza lokalizacji miejsca produkcji, tylko informuje nas, w jakim kraju dany produkt został homologowany.